Cześć Weronika, co tam robisz? Widzę, że coś gotujesz.
Tak, to jest moja główna aktywność podczas tej kwarantanny. Robię z mamą ciasta. Dzisiaj zrobiliśmy ciasto cytrynowe.
Ale specjalizujesz się w jakimś, czy to akurat to, to co to było? Co to było?
To co było?
<laughs> Jakie ciasto, jakie ciasto, opowiadaj.
E, no dzisiaj cytrynowe, ostatnio brownie z malinami.
Oj, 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 oj. A paczkę wysłałaś do Kalisza?
No nie, jeszcze nie.
A kiedy myślisz?
Kwestia sporna.
<laughs> No słuchaj, mamy rozmawiać o następnym sezonie, bo jesteś, e, już będziesz drugi sezon z nami. E, to chyba musisz się jakoś kupić. To ciasto jest jakby e, nieodzowne do tego przedłużania kontraktu, tak?
To prawda. No, w poprzednim sezonie też mi dobre bardzo ciasto wyszło, więc w przyszłym sezonie jak najbardziej bardzo chętnie coś upiekę.
<laughs> To super, ale trochę powspominajmy. E, powiedz, jak tam minął Ci ten sezon, pierwszy sezon w Ekstraklasie, ten pierwszy sezon w dorosłej siatkówce. Opowiedz nam troszkę o tym, jak to odebrałaś, jak to odczułaś, czy było wszystko ok, jakieś najgorsze momenty.
Minął mi bardzo dobrze. E, bardzo pozytywnie. Nie spodziewałam się, szczerze mówiąc, że tak dobrze mi wyjdzie ten sezon, powiedzmy tak dobrze w moim odczuciu. E, nie spodziewałam się, że będzie tak, e, takie pozytywne e, przyjęcie ze strony klubu, ze strony dziewczyn. Najbardziej jestem zadowolona z tego, że dziewczyny tak ciepłe, ciepło mnie przyjęły do drużyny, te starsze szczególnie, e, ponieważ niektórzy trenerzy wcześniej nam mówili, że ta seniorska siatkówka jednak jest, e, jest pewna przepaść pomiędzy juniorską a, a seniorską siatkówką. Więc określam ten sezon jako bardzo pozytywny, zaliczam go do udanych i mam nadzieję, że w przyszłym będzie podobnie.
A najgorsze momenty w tym sezonie?
Myślę, że takie momenty były wtedy, kiedy trzy czwarte zespołu miało jakieś problemy zdrowotne i, że tak powiem, był taki ogólny szpital w naszym zespole.
Nie pamiętam tego, nie pamiętam tego, przypomnij mi. Nic nie będę o tym, że mi tutaj rzeczy z szatni sprzedajesz, no widzę.
E...
Ja pamiętam, że były cztery, ale żeby trzy czwarte, to tego nie pamiętam.
Ale nie, no, nie będę nic mówić. <laughs> No, tak troszkę naciągnęłam. Troszkę dramaturgii trzeba wprowadzić. Ale nie, takie najgorsze momenty były wtedy, kiedy dziewczyny miały pewne kontuzje, nie mogły grać, nie mogły nam pomagać na boisku i myślę, że to były takie najbardziej dołujące momenty, ponieważ nie mogłyśmy grać na takim poziomie, na którym powinnyśmy te mecze i było to widać.
No.
No niestety, niestety w tym roku szczęście nam za bardzo nie sprzyjało. Mieliśmy plagę tych kontuzji, ty też narzekałeś zresztą, przypomnę ci, na uraz barku. Jakoś wyszliśmy z tego troszkę bokiem, trochę przodem, ale wyszliśmy na prostą. A powiedz nam o pierwszej swojej przygodzie z dorosłą siatkówką, ale w reprezentacji, bo w juniorskiej reprezentacji grałaś już dwa lata i teraz pierwszy raz z seniorską, w zasadzie z seniorską kadrą pierwszą. Opowiadaj, co, jakie masz wrażenia swoje po tym pierwszym zgrupowaniu.
Był lekki stresik, to na pewno. Myślę, że każdy miał kiedyś takiego małego stresa, yy, kiedy wchodził do nowej drużyny yy, i spotykał się z nowymi dziewczynami. Ale było to bardzo fajne przeżycie. Poznałam się z nowymi dziewczynami, szczególnie bardzo pozytywnie wspominam fakt, że grałam razem z dziewczynami, które wcześniej oglądałam w telewizji, w seniorskiej reprezentacji, więc jest to dla mnie bardzo taka ogromna rzecz, która mnie napędza do dalszego działania, do dalszej pracy i mam nadzieję, że troszkę w tej seniorskiej siatkówce w reprezentacji pobędę i dam coś od siebie.
Ja też mam taką nadzieję, bo na pewno potencjał do tego, żeby grać jak na najwyższym poziomie masz, żeby nie tylko grać na najwyższym poziomie w kraju, ale również za granicą, być jedną z najlepszych środkowych w Europie i na świecie. Wszystko to tylko zależy od Ciebie, od Twojej pracy. Z tą pracą na pewno nie mamy też problemu. Powiedz mi, jak ten okres tej pandemii Ty przeżyłaś, bo wiemy, że dosyć były pewne ograniczenia w poruszaniu się, w trenowaniu, a Ty należysz do tych, którzy lubi, lubią się poruszać i, i trenować i czynnie spędzać czas. W związku z tym opowiedz troszkę, jak to wyglądało w Twoim wykonaniu.
Znaczy obecnie wykonuję ćwiczenia, mam swój plan odnośnie siłowni od swojego trenera Michała Adamczewskiego. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Ja też Michała pozdrawiam serdecznie.
<laughs> I nie tykałam w ogóle piłki od siatkówki. Robię totalny reset od siatkówki w tym momencie. Chciałabym, żeby trochę głowa troszeczkę odpoczęła. Staram się nie wychodzić z domu, jeśli ewentualnie to z psem, no ale to trzeba z psem wychodzić na dwór, tak? I tak, to wykorzystuję.
Wykorzystałaś to.
<laughs> Jest to pewne, w pewnym rodzaju święto, kiedy mogę wyjść z psem na dwór, więc korzystam z tego świeżego powietrza, wychodzę na balkon i to są moje jedyne wyjście, że tak powiem.
No tak, powiedz mi, stary kontrakt, na pewno powiedz, jak odebrałaś super naszych kibiców, którzy tak jeszcze przychodzą na nasze mecze w hali Arena Kalisz, jeżdżą za nami, jaki twój jest odbiór tego, bo na pewno z tym też się spotkałaś jako, jako zawodniczka, pierwsza twoja styczność z taką atmosferą.
Przed przyjściem do Kalisza wiedziałam, że kibiców w Kaliszu będzie dużo i, i ta obecność na naszych meczach będzie dość...
Była trema, była trema?
No oczywiście, no kibice liczną grupą przybywali na, naszą, na nasze mecze i tak naprawdę dla sportowca to jest najważniejsza rzecz, bo to jednak jest pewien dreszczyk emocji um, od tych ludzi, którzy cię dopingują z zewnątrz. Jest to bardzo duża rzecz dla nas, dla sportowców.
Na pewno tak, no kibice kibicami, ale sam klub, e, poza sztabem trenerskim, bo o to Cię nie będę pytał, bo wiem, że powiesz, że jest super, zajebiście, fajnie, e, ale, ale powiedzmy sobie, poza sztabem trenerskim w klubie są również e, ludzie, którzy pomagają na każdym kroku. Jak ich odbierasz, e, czy to, czy możemy coś poprawić jeszcze, czy może jest wszystko wspaniale? Śmiało, odważnie masz na to swoją, swoje parę minut.
Jak dla mnie jest bardzo dobrze, nie narzekam. Ci ludzie tak naprawdę bez nich by to wszystko nie funkcjonowało tak, jak funkcjonuje. Więc ci ludzie są potrzebni w naszym życiu <laughs> w chwili obecnej i mam nadzieję, że się to się nie zmieni. Będziemy nadal korzystać z ich pomocy i oni będą nam tak dobrze pomagali dotychczas. No i tak jak powiedziałam, żeby to się nie zmieniło.
Na pewno będziemy do nich, żeby jeszcze więcej nam pomagali, nie? Nie wiem jeszcze, co to wymyślimy, ale tak wymyślimy, nie?
No oczywiście, no. Nigdy nie za wiele pomocy, więc ja bardzo chętnie przyjmę.
<laughs> Ja też, bo to zawsze chętnie przyjmujemy pomoc z zewnątrz, pomoc od nas z klubu. Na pewno pomaga nam w tym wszystkim porządna infrastruktura, bo pamiętamy o tym, że mamy dużą salę, mamy nową salę, mamy siłownię, dużo takich pokoi, gdzie możemy korzystać z indywidualnej pracy. Także to wszystko chyba działa, działa na plus. Na nowy sezon podjęliśmy decyzję w klubie, że będą nasz klub reprezentowały tylko same Polki. Chciałbym poznać twoje zdanie. A wiesz o tym, że te Polki to będą też gro twoich koleżanek, czyli odmładzamy, idziemy w stronę polskości, tylko po polsku, na treningach, na meczach. Co o tym sądzisz?
Z mojej strony ja się bardzo cieszę, bo to jednak jest inaczej, jak w drużynie są same Polki, a inaczej jak w drużynie są osoby z zagranicy, ponieważ jednak ta bariera językowa w pewnym sensie nas blokuje. Ale dla mnie najważniejsze, żeby dziewczyny miały charyzmę, chęć do, do walki, do grania i dla mnie to są najważniejsze aspekty w tym momencie.
o które chciałabym, żebyśmy się nimi dzieliły i, i, i żebyśmy tą wolą walki wygrywały większość meczy. Jak nie wszystkie.
<laughs> Dobrze, Centuś, tu mamy, podpisali, podpisałaś kontrakt, który jesteś z nami jeszcze rok, jesteś zadowolona, to już wiemy. Bo teraz porozmawiajmy troszkę o kadrze. E, trener Jacek Nawrocki wiadomo, że zaczyna przygotowania w czerwcu. To wszyscy wiemy, ty i ja. I, i jak, jak na to się zapatrujesz, co o tym myślisz? No będziesz w swoim kochanym Szczyrku, który spędziłeś tam kilka miesięcy, nawet kilkanaście bym powiedział, i na pewno znasz tam każdą cegłę w ośrodku przygotowań olimpijskich. Co o tym sądzisz?
No, jednak dwa lata spędzone w Szczyrku nie pójdą na marne. <laughs>
<laughs>
E, znaczy tak, dla mnie to jest przede wszystkim okazja, żeby zdobyć doświadczenie, żeby się czegoś nowego nauczyć, e, podkręcić moje umiejętności siatkarskie e, i nie tylko. Więc mam nadzieję, że ta kadra nam fajnie, e, fajnie minie, przyjaźnie, mimo tego, że nie gramy w tym roku żadnych e, turniejów, ewentualnie jakieś mecze sparingowe, ale myślę, że to pomiędzy nami tylko, pomiędzy dziewczynami. E, ale jest to bardzo ważna rzecz, żeby się zgrać, tak? Bo jeśli mm, gdzieś tam trener Nawrocki myśli o nas w, w, w przyszłości reprezentacji, to jednak jest to bardzo ważna rzecz, żebyśmy już w tym momencie się zgrywały i walczyły o to miejsce w pierwszej szóstce.
Tak, Jacek Nawrocki, trener reprezentacji, na pewno mówi o tym, że te dwa miesiące pracy, czerwiec, lipiec, będą poświęcone na te dziewczyny, które będzie chciał, żeby te stanowiły trzon. Myśli o Mistrzostwach Świata, które odbędą się w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W związku z tym e, mówi o tym, że będą to dziewczyny z potencjałem i, że tak powiem, e, które wymagają dużej ilości jeszcze pracy, żeby, żeby nas wzmocnić jako reprezentację. E, ty, mam rozumieć, dostałaś już powołanie?
Tak.
No tak, no widzisz, to, to wiesz o tym, a teraz porozmawiajmy o jakie miejsce byśmy chcieli grać po tym powołaniu, po powrocie do klubu, po euforii, wiadomo, w sierpniu, coś nowego. Zagramy na plaży. E, tu jestem ciekaw twojego zdania, jak ty będziesz wyglądała w stringach, to ja potrafię się domyśleć, ale jak ty to odbierzesz?
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, że zarząd wyszedł z takim pomysłem. Jest fajna alternatywa na ten czas, na tą epidemię, więc mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. I liczę na to, że nie będę wyglądała bardzo drewniano na tym piasku.
<laughs> No nie jesteś generalnie drewniana, no ale tam trzeba niestety odbijać i wszystko robić, nie tylko chodzić do bloku i atakować.
Tak, to prawda. No nie, to tylko ja się ograniczam do dwóch rzeczy faktycznie.
Ale,
<laughs>
ale może po, podoskonalimy dogranie piłki e, dołem, palcami. To wszystkie rzeczy możemy, możemy wykorzystać na plac, na hali. Oczywiście jeszcze to, co na piachu wychodzi najlepiej, czyli gra obronna. To, to można doskonale później przenieść na, na halę. Także myślę, że jeżeli ty chcesz, to myślę, że w paru turniejach zagramy.
Mam nadzieję.
No dobrze, ale z piachu wrócimy, wrócimy na halę i wtedy mam jedno pytanie. O które miejsce będziemy grać w Lidze Siatkówki Kobiet? Śmiało.
Hmm. No ja jak najwyższe, no.
Ja wiem, ale tylko Polski. Tak, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ale patrząc realnie, Centuś, jesteśmy razem realistami. E, Polski zespół, wiadomo, Chemik naszpikowany gwiazdami, aczkolwiek, e, żeby była jasność, e, nie, nie będziemy w żadnym meczu skazywani od początku na porażkę, będziemy w każdym meczu walczyć, także która, która, które miejsce by było dla Ciebie satysfakcjonujące, żebyś powiedziała, tak, jest super.
No patrząc też z perspektywy yy, klubów, jak one się zaopatrują w zawodniczki, jak ta karuzela transferowa teraz wygląda, myślę, że no, no pomijając fakt, że o jak najwyższe, to, to prawda, ale które miejsce, szczerze mówiąc, yy, nie jestem w stanie teraz, że tak powiem tak, strzelić prosto w które miejsce.
A, a które byś chciała?
Nie.
Realnie. Wiadomo, że chcemy zdobyć medale i po to trenujemy i po to będziemy walczyć w każdym meczu. Ale realnie tak, które byś uznała za dobre, które uznałabyś za sukces, a które za porażkę.
No oczywiście za sukces byłoby w pierwszej trójce. To zawsze.
Będziemy się starali.
Tak, będziemy się starali. Eee, czwarte też jest fajne, pomijając fakt, że, że jednak czwarte miejsce jest, jest za trzecim, więc nie, więc no też mi się tak wydaje.
Najgorsze, Centra. Najgorsze.
Eee, ważne, żebyśmy po prostu zdobyli jak najwyższe miejsce i żebyśmy się z, z tej gry cieszyli. I mam nadzieję, że będzie jak najwyżej.
Właśnie to jest najważniejsze. Frajda, frajda z grania. Frajda z grania, wola walki to jest najważniejsze. A miejsce to później samo przyjdzie, prawda? Jeżeli będziemy robili jedną wielką rodzinę i będziemy walczyć o każdą piłkę, to myślę, że to, to miejsce przed nami każde będzie stało otworem.
Otóż to.
Powiedz, Wincentuś, na zakończenie mamy taki zwyczaj, ponominuj kogoś do następnego wywiadu, oczywiście pozycją, bo nas nie zdradzamy, to jesteś pierwsza.
No to żeby tak wybrać kogoś, to wybieram najbliższą mi osobę, która jest dla mnie najważniejsza, jeśli chodzi o pozycję, wybieram rozgrywającą.
Rozgrywającą. Dobrze. E, następny wywiad będzie z rozgrywającą. Centuś, dzięki Ci bardzo za poświęcony czas. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia. I czekamy na ciasto w Kaliszu.
No, oczywiście.
D H L chodzi normalnie. Na razie. Pa, pa.
<laughs> Dziękuję bardzo, do widzenia.